Cześć, witajcie. Witamy Was w kolejnym odcinku naszej serii o systemie zarządzania projektami P M Cube, gdzie patrzymy na zarządzanie projektami wielowymiarowo i w kontekście, w którym te projekty się znajdują. Z Magdą na co dzień zajmujemy się doradztwem zarządzania projektami i pomagamy poukładać podejście projektowe w taki sposób, żeby to było dopasowane do firmy, do zespołu, żeby Wam się w tym po prostu dobrze pasowało, bo pasuje jak garnitur uszyty, uszyty na miarę. A w tej serii dzielimy się wynik, wnioskami z naszego badania, które przeprowadziliśmy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku i badanie, które nadal trwa. I jeszcze zostańcie z nami, bo na koniec Was zaprosimy jeszcze do czegoś. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się, no właśnie, czym się zajmiemy?
W dzisiejszym odcinku zajmiemy się trzecim wymiarem P M Cube'a. P M Cube jakby uwzględnia, że należy w procesach doskonalenia, rozwoju albo weryfikacji tego, jak zarządzamy projektami i jak powinniśmy zarządzać projektami, żeby to było efektywne, uwzględnić takie trzy elementy. Te trzy elementy wybraliśmy z Mariuszem z masy innych wymiarów, które warto uwzględnić. Czyli pierwszy element to jest dojrzałość procesów zarządzania projektami, na ile one są poukładane i zarządzane. Drugi element to jest typ zachowań przywódczych, czyli na ile decyzje w projektach podejmowane są odgórnie, wspólnie albo oddolnie, czy przekazywane w dół. No i trzeci wymiar, który dzisiaj, o którym dzisiaj będziemy więcej mówić, to jest empowerment. I teraz co mamy na myśli, mówiąc o empowermencie? My rozumiemy empowerment w modelu jako proces włączania różnych interesariuszy w projektowanie działań w projekcie, czyli w projektowanie procesu <laughs> zarządzania projektami, w to, w jaki sposób ten projekt będziemy realizować. I tutaj wyodrębniliśmy trzy takie główne grupy interesariuszy. Po pierwsze, jest to zespół projektowy, do którego wrzuciliśmy razem sponsora, kierownika projektu i członków zespołu projektowego. Druga grupa interesariuszy to jest klient, klient rozumiany jako klient, który płaci, ale też klient rozumiany jako odbiorca albo użytkownik produktu wypracowanego w ramach projektu, tudzież usługi. I trzeci wymiar, chociaż marzeniem naszym jest, żeby też jeszcze rozbić ten wymiar docelowo na dwa podwymiary, to są kluczowi interesariusze. Kluczowi interesariusze wewnętrzni, czyli z organizacji, i kluczowi interesariusze z otoczenia organizacji.
Co do marzeń o rozbijaniu tego, to tutaj czasem się spieramy dosyć mocno, bo dodanie jeszcze jednego wymiaru do i tak złożonego modelu daje nam, daje nam, rośnie poziom skomplikowania, natomiast ma to ogromno, ogromne znaczenie. Inna dynamika jest w pracy dla klienta wewnętrznego z interesariuszami wewnętrznymi, inna z interesariuszami zewnętrznymi, których też de facto trzeba było robić na dostawców, ale klient, też, też klientów wewnętrznych, odbiorców. Tu jest sporo, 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 sporo miejsc do zbadania i to pewnie zrobimy. Ja chciałem Wam powiedzieć o tym, jakie przywództwo w projektach, jakie typy przywództwa działają, które preferencje przywódcze bardziej angażują poszczególne, poszczególne zespoły. I teraz, jeżeli chodzi o zespół projektowy, to partycypacyjne podejście, czyli takie, w którym konsultujesz zadania, i turkusowe, w którym delegujesz odpowiedzialność w dół, jasne, że będzie, znaczy to, to wydaje się dużo bardziej oczywiste, że to, to będzie większe niż w przypadku hierarchii.
No.
Jeżeli chodzi o turkus i partycypację, to nie było dużej różnicy. W podobny sposób angażuje, angażuje zespół projektowy w pracę nad projektem. Czyli generalnie po prostu hierarchia w planowanie, w planowanie projektu.
Planowanie projektu, tak? Mhm.
No, generalnie to wydaje się też znowu w miarę oczywiste.
Mhm.
Jak masz podejście hierarchiczne, siadasz, ja wymyślam sobie mój plan, nie potrzebuję za bardzo zespołu, przychodzę z planem i działamy. W tych pozostałych dwóch no, potrzebujesz, ty, potrzebujesz tych ludzi, sam, sam, sam tego nie ogarniesz albo nie chcesz tego ogarnąć i to działa. To też jest znowu połączone. Być może kiedyś zrobimy takie, a musimy zrobić takiego mega live'a, w którym połączymy wszystkie rzeczy ze sobą i tych wymiarów nam wyjdzie, wyjdzie szesnaście, bo to story, story, story jest większe. Generalnie czy się opłaca, czy się opłaca w skrócie, a to jeszcze powiemy, czy się opłaca w jakimś kolejnym, kolejnym odcinku.
Okay.
Kolejne, jeżeli chodzi o angażowanie klienta, to tutaj nie było różnicy pomiędzy hierarchią, partycypacją a turkusem. I to było trochę zaskoczenie, no bo tak jak w przypadku pierwszego, no dobra, no to można sobie wyobrazić, że ktoś zarządza z góry na dół, tak działa, no to, ale jak ktoś ma podejście partycypacyjne, turkusowe, wchłońmy wszystkich i razem twórzmy win-win, teoretycznie ta różnica powinna być. Okazało się, że nie ma statystycznie istotnych różnic. Była lekka tendencja, taka mniej więcej pokazująca liniowo, że hierarchia mniej angażuje klienta, później partycypacja stara się angażować bardziej i turkus najbardziej, ale nie potwierdziliśmy tego jeszcze i do tego też potrzebujemy kilka rzeczy od Was, ale zanim o tym, to Magda opowie o swojej miłości do interesariuszy, bo to co, co, do, te, co do tego się nie kłócimy. Jak to wyglądało w przypadku zaangażowania interesariuszy w projekt wewnętrzny i zewnętrzny?
Tak. No i tu, no właśnie, mo, mo, moja miłość pod takim <laughs> znakiem zapytania trochę zawisła, to znaczy nie do interesariuszy, tylko do wyników, bo bardzo liczyłam na to, że w organizacjach które zarządzają bardziej partycypacyjnie, czy w projektach, które są zarządzane bardziej partycypacyjnie i bardziej turkusowo, to włączenie interesariuszy wewnętrznych i zewnętrznych w projektowanie działań w projekcie będzie większe. Dlaczego? No dlatego, że tam też jakby mocniej się dba o satysfakcję. No więc ja sobie tak myślałam, że jak bardziej dbamy o satysfakcję, no to ta satysfakcja też wynika z tego, że jesteś współtwórcą pewnych rozwiązań i procesów. Okazało się, że jeżeli chodzi o statystycznie istotne wyniki, to znowu podobnie jak z klientem różnic nie ma. Jest leciutka tendencja taka, że w partycypacji trochę bardziej się angażuje interesariuszy niż w przypadku hierarchii i jeszcze mniej niż lekka w ogóle skrawek tendencji, że turkus angażuje bardziej niż partycypacja. Natomiast ja bardzo potrzebowałabym zobaczyć, czy ta tendencja rzeczywiście jest tylko w wyobraźni, czy ta tendencja rzeczywiście istnieje, no bo moje serce do tego, żeby włączać jednak ludzi w, też z otoczenia projektów, w projektowanie działań w projekcie, no jest bardzo, bardzo mocne, no szczególnie z perspektywy tego, że dzięki temu uruchamiamy większe, większą wewnętrzną motywację, większe wewnętrzne zaangażowanie w sukces projektu po prostu.
A to, a to tak to ci się wydaje, nie? Albo masz takie poczucie i to jest, e, ma, masz poczucie, tak jak e, można zobaczyć, ja jestem fanem <laughs> hierarchicznego podejścia, e, doceniam pozostałe.
Mam poczucie. <laughs>
Okej, teoretycznie wydawałoby się, bo to, hipoteza jest następująca, że im bardziej idziemy od hierarchii przez partycypację turków, to też bardziej angażujemy więcej osób z wewnątrz i klienta interesariuszy.
<laughs> Tak. Mhm.
Wygląda na to trochę tutaj, że raczej te elementy przywództwa są ograniczone bardziej do zespołu projektowego. Pytanie, dlaczego tak?
Tak.
Dlaczego tak? Dlatego, że być może nie potrafimy albo coś innego. Temat ewidentnie, ewidentnie do, do, do zbadania.
Do pogłębienia.
Jak ja bym miał obstawiać moje pieniądze, to zakładam, że to nie jest od, od tendencji, nastawienia, albo, ale bardziej na poziomie kompetencji, ale kto wie, co nam wyjdzie. A, a może nam wyjść, może nam wyjść też, też, też dzięki Wam, bo chcieliśmy Was zaprosić do wypełnienia badania, bo badanie przeprowadziliśmy, ten pierwszy etap, przeprowadziliśmy badania statystyczne, ale badanie nadal trwa, bo dużo rzeczy jest jeszcze do odkrycia tam pod spodem, więc chcieliśmy Was zaprosić do tego, żebyście wypełnili ankietę, wypełnili kwestionariusz.
Mhm.
Tam tych pytań trochę jest, ale nie jest mega dużo, zajmie Wam kilkanaście, kilkanaście minut maksymalnie, ale po, co ja, co ja z tego będę miał, że dam Ci piętnaście minut na wypełnienie tego raportu, bo jak wypełnicie ankietkę, dostajecie bardzo mięsisty raport odnośnie tego, jak wy pracujecie versus inni, czyli dajemy Wam kontekst, jak inne firmy, jak inne, inni kierownicy projektów z podobnych firm w podobnej wielkości, w podobnej branży prowadzą projekty, żeby móc się porównać. Jest tam też empowerment i możesz sobie zobaczyć, na, i o ile jesteś lepszy w empowermencie niż reszta wszechświata.
Świata. <laughs> No.
To jest, to, to jest też ciekawe. W raporcie jest taki fajny, kółkowy wykres, tak naprawdę trzy dla, dla każdego, więc
Tak. Ale to zaczekaj, zaczekaj. O raporcie jeszcze będziemy opowiadać.
o, rapor- o raporcie będziemy opowiadać.
Obiecujemy pokazać. Tak.
Znaczy, ja dlatego o tym mówię, że totalnie nie polsko, nieskromnie, to jest mega wartość, ewenement, jeżeli chodzi po prostu o raport, warto wypełnić, wrzucić. Więc tak, zapraszamy Was do wypełnienia raportu, do wypełnienia ankiety, za to dostaniecie raport i zapraszamy Was do kolejnego odcinka w naszej serii też, tak?
Ankiety? Tak jest, dokładnie tak. Ogromna prośba, dojdźcie do samego końca. My liczymy wyniki, które system wskazuje jako kompletne, a kompletne to znaczy doszliście i kliknęliście zakończ badanie. <laughs> To wtedy jest kompletny raport.
Tak jest. Tak.
I serdecznie zapraszamy na kolejny odcinek, trochę inny niż poprzedni.